Szanowni Państwo, kontynuujemy nasze spotkanie z Państwem po to, żeby przekazać kolejne informacje mieszkańcom Starachowic za Państwa pośrednictwem. Dziś, dwunastego lutego, do, ruszył nabór do programu Inicjatyw Lokalnych. To jest program, który od dziesięciu lat realizujemy na terenie miasta Starachowice. Nabór wniosków będzie trwał do dwudziestego trzeciego lutego. Serdecznie zapraszam na naszą stronę internetową bądź do bezpośredniego kontaktu z panem Rafałem Piwnikiem, który nadzoruje realizację tego programu. A przypomnę, że ten program polega na realizacji mikroinwestycji, które są realizowane czy to na terenach, które należą do miasta, czy w placówkach, które są podległe miastu, jak chociażby szkoły, przedszkola, czy nasz Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, czy Park Kultury, czy inne jednostki, gdzie siedemdziesiąt procent stanowi dofinansowanie ze środków budżetu miasta Starachowice, natomiast trzydzieści procent to stanowi wkład własny ze strony wnioskodawców. W ostatnich latach zrealizowaliśmy przez te dziesięć lat inwestycje na kwotę około miliona siedmiuset tysięcy złotych. To są inwestycje, które były realizowane między innymi na ogródkach działkowych, bo działkowcy wiele projektów zgłaszali w ostatnich latach. To są projekty, które były realizowane w szkołach, przedszkolach, dotyczyły zakupu szafek dla uczniów, dotyczyły wyposażenia naszych jednostek w sprzęty multimedialne, ale także w dodatkowe szafki na przykład przy wejściach do przedszkoli miejskich, czy chociażby w ramach tego programu była realizowana ulica Powstania Styczniowego na osiedlu Michałów. To był jeden z pierwszych wniosków, który został zgłoszony przez jednego z mieszkańców. Ten program służy temu, aby wiele tych właśnie mikroinwestycji było realizowanych szybciej, czyli jeśli komuś zależy, żeby jakaś inwestycja była szybciej zrealizowana, to w ramach P I L u może się zgłosić i wykonać e, takie zadanie. Przykład z ostatnich dni to mówiono o tym podczas otwarcia hali sportowej przy szkole podstawowej numer sześć, że tam rodzice zbierali fundusze, ale nie na całą dokumentację, zbierali fundusze na wkład własny do zrealizowania dokumentacji technicznej, natomiast siedemdziesiąt procent kosztów pokryło miasto Starachowice właśnie w ramach programu inwestycji inicjatyw lokalnych i e, takich projektów w ostatnich latach wiele zrealizowaliśmy. Mam nadzieję, że w tym roku zrealizujemy kolejne. Co jest warte podkreślenia, to nawet jeśli brakowało środków w P I L u w poprzednich latach, to staraliśmy się dodawać tych środków tak, aby jak najwięcej projektów, które zgłaszają mieszkańcy, zostało zrealizowanych i mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie, że tych projektów do realizacji będzie sporo przeznaczonych, ale o tym jeszcze pan Rafał słów kilka, proszę.
Szanowni Państwo, zapraszam Państwa na stronę internetową, na główną stronę internetową miasta Starachowice kropka e u do zakładki Program Inicjatyw Lokalnych. Ze strony można sobie pobrać wniosek, wypełnić. W razie jakichś problemów z wypełnieniem tego wniosku zapraszam do mnie, do kontaktu telefonicznego lub osobistego, pokój dwieście Urzędu Miejskiego w Starachowicach.
Szanowni Państwo, z takich jeszcze takich ciekawych rzeczy, które w trakcie tego, w trakcie realizacji tych projektów się zdarzyły. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ogrody działkowe R O T przy ulicy Mickiewicza zgłosiły wniosek na zrobienie monitoringu na działkach. Dzięki temu monitoringowi został złapany złodziej, który wkradał się tam, okradał te działki, więc tutaj te pieniądze publiczne, które zostały wydatkowane, przynoszą jakieś efekty dla mieszkańców tego, dla mieszkańców miasta. Dziękuję.